Skąd dostałeś taką informację?
Przez telefon.
Że okradł kogo?
Wolta niby, ale wątpię.
Dobra, bo ja robotę mam. Kiedy kolejne hasło jest, Kamilu?
No właśnie koleżanka to pisze.
Dobra, to ja odgaduję, jak nie zgadnę, wypierdalam.
Halo? Okej.
No.
Ej, dobre, dobre, takie rozjebane, ale dobre.
Dobra.
Dobre?
Jak się nazywasz w ogóle?
Lubisz? Jula.
Dobra,
Dobra, Kuba.
Hej.
kolego, nie to, że coś, ale nie masz jedzenia, to wypierdalasz stąd.
No, zaraz będzie.
Przepraszam do drzwi.
Ej, bo musiałem klientowi obok.
No nie, zapraszam do drzwi, wypierdalasz stąd.
Akurat piłem.
On musi
Sekundę, ej.
Nie wiem, Wolf pisał, że ty kradłeś, bo nie wiem.
Nie, wypierdalasz, kolego.
To wypierdalasz, no. Bo tu Wolf pisał, że ty niby go kradłeś, nie wiem, nie chcę ci
Nie okradłem go. Ej, masz, masz, masz.
Wychodzisz,
Dasz
walić tę pizdę,
kolego.
tego?
więc wyjdź po prostu.
Ej, dobra, jedna rzecz, jedna rzecz.
Wychodzisz.
Wyzeruję, buziaczek policzek.
Jak nie ma żadnego buziaczka,
Kurwa. Nie dawaj, nie zarob
Serio,
wypierdalaj stąd.
buziaczka.
wyzeruję.
Nie, nie, wypierdalasz.
Wypierdalaj stąd, nie ma żadnego buziaczka,
Na twoje koszty.
Bo, ej, bo cię zaraz pizdę walę.
wypierdalaj stąd.
Bo nie wiem, bo Wolf pisał, że...
Ej, taazy.
Wypierdalaj stąd.
Wolf pisał, że...
Wypierdalaj stąd.
Teraz pizdę na pewno.
Nara, widzowie.
Dobra, pa.
Spierdala, zamykaj drzwi na klucz.
Jakiś kurwa pedał jebany się kurwa wpierdala tutaj. Co on sobie liczy?
Nie wiem, myślałam, że ma kurwa jakąś wódkę, kurwa, coś dosypał do tej wody.
Co ja napisałam?